Będzie ciężko, ale wcale nie zamierzam wam mówić, że przyszłość będzie różowa, zarówno w takim kontekście indywidualnym życia, takich codziennych rzeczy, chorób, kłótni, konfliktów, rozczarowań, czy w wymiarze narodowym, państwowym, wojennym i tak dalej. Rzeczywiście jest ciężko. Świat po grzechu jest pogrążony w przeróżnych problemach. I chciałem wam tylko wskazać, jak sobie z tym poradzić. Jakie jest najważniejsze przesłanie nadziei w tym świecie. Otóż Jezus, kiedy już żegnał się ze swoimi uczniami, to pyta ich, to jest 22 rozdział Ewangelii Łukasza, 35 werset. Gdy was posyłałem bez trzosa, bez torby, bez sandałów, czy brakowało wam czegoś? A oni, wow, niczego. Wtedy wiemy, że działy się cuda. Cudowne rozmnożenie chleba, uzdrowienia, a nawet wskrzeszenia z martwych. No to było lekko. No ja mówię, tak, rzeczywiście niczego nam nie brakowało. Ale zobaczcie 36 werset. Jezus mówi dalej, lecz teraz, czyli teraz się zmieni, teraz będzie ciężko. Lecz teraz, kto ma trzos, niech go weźmie, podobnie i torbę, a kto nie ma miecza, niech sprzeda suknię swoją i kupi. Nie o mieczu będę dzisiaj mówił. Ale Jezus mówi, że będzie ciężko. Będziecie musieli się zmagać z wieloma przeciwnościami. Ale teraz pytanie. Wtedy Jezus pyta, brakowało wam czegoś? Byłem z wami? No nie brakowało. Byłeś z nami. Teraz będzie ciężej. Będziemy o wiele rzeczy musieli sami zawalczyć. Ale czy Jezus będzie z nami? Czy zabraknie nam tego, co potrzeba? Odpowiedź jest oczywista. Tak samo jak był wtedy z uczniami w czasach cudów, tak samo jest dzisiaj z nami, gdy jest ciężko. Pomyśl o tym, gdy będzie ci się wydawało, że już nie ma wyjścia albo że Bóg o tobie zapomniał. Nie, to nieprawda. Jest z tobą, jest przy tobie.